Witajcie, moi kochani, w drugiej odsłonie Agrougorów 2021. Dzisiaj jest środa 3 marca. Także mamy marzec. Film nagrywam nietypowo, bo przeważnie robiłem to w weekendy, ale dzisiaj, kurde, jestem podekscytowany jak Arab przed kursem konstruowania bomb, bo udało mi się kupić, wydaje mi się, że w dobrej cenie, kompost. Kupiłem kompost wręcz. To jest kompost, już Wam pokazuję. Dobrze będzie widać? Będzie chyba widać. Tak, kompost Levingtona. Był w promocji, prawdopodobnie jest wszędzie, bo to chyba oferta jest globalna dla Range'a. To są worki 50-litrowe, 3 worki za 10 funtów. Kupiłem tych worków 6, czyli wybuliłem dwie dychy. No i oczywiście nie mogłem się powstrzymać, żeby przyjechać i ten kompost rozrzucić sobie po moich bedach. Tam, gdzie w tamtym roku wrzuciłem nawóz koński, ten przeżarty, przejedzony. Więc rozdystrybuowałem tą jedną torbę, zostawiłem, żeby pokazać, żeby nie pokazywać pustego worka. No nieźle wygląda. Mam nadzieję, że nie będzie zachwaszczony, tak jak to z kompostami kupnymi bywa, że czasami się kupi i potem trzeba spędzić cały sezon na wydobywaniu czyichś chwastów. No zobaczymy, jak to się ułoży. No póki co jestem zadowolony. Oczywiście przywiozłem cały zestaw nasion, żeby tutaj powysiewać, ale jest w tej chwili godzina za 15 szósta. No i dzień się chyli ku zachodowi, więc bez sensu, żeby coś tutaj robić na chybcika, tym bardziej, że rozsypany świeży kompost, dam mu 2 albo 3 dni, żeby on nabrał tej wilgoci z powietrza przez noc. Dzisiaj trochę w Walii padało, no ale to i tak ja już go rozsypałem jak gdyby po deszczu. Może coś w nocy jeszcze kropnie, żeby ten kompost się skondycjonował przez parę dni i na weekend coś sobie wysieje, to co się powinno wysiewać w marcu. Tak, no i zobaczymy. Miejmy nadzieję, że była to dobra decyzja z tym kompostem. Czekam ciągle na kompost z Lidla, bo mimo wszystko cenowo wychodzi on najlepiej i jest całkiem niezłej jakości. No ale ani widu, ani słychu na razie. W Range'u tam, nie w Range'u, tylko w Home Bargainsie coś się pojawiło, ale to zniknęło dosłownie w ciągu kilkunastu minut. Więc no nic, czekamy. Wiadomo, Lidlowy kompost jest pod względem finansowym najbardziej optymalny. W tamtym roku 40-litrowe worki kosztowały Funta 99 chyba. Jeśli dobrze, albo po funcie nawet były, nie wiem, już nie pamiętam. Ale w każdym razie, jak tak sobie przeliczałem, szukałem ofert, to Lidlowy kompost wychodził najlepiej. No i całkiem nie jest też najgorszy jakościowo. Do tego jeszcze dzisiaj wskoczyłem do Wilko, dosłownie na minutę i kupiłem takie coś. To są prześcieradła materiałowe. To są przeciwkurzowe, jak się coś robi, maluje, szpachluje czy coś. I szukałem, bo w każdym sklepie są foliowe, w każdym jedynym. A te tutaj, one są zrobione z takiej fibry i specjalnie jeden rozłożyłem, że jak to się użyje, to jest takie na pograniczu materiału i papieru. Ale jak to się rozłoży na te wczesno wiosenne, słuchajcie, wczesnowiosenne grządki i to na pewno pomoże, nie spowoduje tego, że będzie efekt parowania, jakby była to folia i skraplania i duszenia tych roślin, tylko będzie częściowo przepuszcza to powietrze i wilgoć, także mam nadzieję, że jeżeli będą jakieś noce chłodne, to pomoże to uchronić te wszystkie młode roślinki przed mrozem, tak, i przed wyginięciem. Co jeszcze? A, dzisiaj przyniosłem książki, którymi się posługuję na co dzień, to Wam pokażę. Jedna to jest Allotment Month by Month, a druga książka to jest Grow All You Can Eat on 3 Square Feet. Obie te pozycje można kupić w Lidlu, także czajcie się, ja je kupiłem, nie pamiętam, 4 funty chyba za sztukę. I tutaj są zawarte w zasadzie wszystkie informacje, które są potrzebne dla takich ogrodników, amatorów w Wielkiej Brytanii. Tutaj są miarodajne czasy wegetacji, sadzenia. Wiadomo, każdy kraj, każda strefa to jest co innego. W Polsce trochę inaczej to wygląda, no tu będzie wyglądać inaczej. W każdym razie polecam te dwie książki. Tą drugą zwłaszcza dla ludzi, którzy mają ograniczoną powierzchnię, bo tam jest bardzo dużo super pomysłów na temat wykorzystania dosłownie wszystkiego, każdej powierzchni. Można zrobić jakieś skrzynki, doniczki, podwieszane, przybijane, no cuda można wyczynić na małych powierzchniach, żeby sobie jak najbardziej zoptymalizować tą produkcję czy warzyw, czy owoców, czy ziół, jak kto tam potrzebuje.
No do tego pewnie już kiedyś wspominałem, posiłkuję się filmami z YouTube'a Charlesa Dowdinga i Richarda Perkinsa. Richard Perkins to gość z Irlandii i on prowadzi takie już typowo nastawione na profit gospodarstwo typu no dig. No i na szeroką skalę, on po prostu z tego żyje. Charles Dowding, nie wiem, to jest gość, który też eksperymentuje, na pewno ma ogromne doświadczenie w tej technice no dig i hodowaniu wszystkiego na kompoście, ale Richard Perkins przetwarza to jak gdyby na kasę. U niego to widać, że to jest plantacja. Tak to wygląda. On tam się nie czaruje. No obydwaj są świetni, także polecam sobie zerknąć na ich kanały. No i co? I teraz tak, wysypałem 5 toreb tego kompostu. Zasypałem, tak jak mówiłem, pokażę wam, jak to wygląda tak na szybciora, żeby nie być gołosłownym. Pokażę wam, jak to wygląda na grządce, ten kompost, jaką ma strukturę. I wydaje mi się, że całkiem, całkiem jest niezły. Tu jest, nie wiem, może z 5 cm nasypałem, dlatego że ten kompost, ten nawóz, który tutaj jest, jest bardzo dobrze przerobiony, przegnity, przefermentowany, więc tak naprawdę to przykryłem, żeby te rośliny czy tam nasionka nie doznały takiego szoku, jakby mnie wsiewał bezpośrednio w nawóz. Także tak to wygląda. Trochę był zbrylony, ale naprawdę konsystencja tego kompostu jest na razie całkiem, całkiem zadowalająca jak dla mnie. Więc tak jak widzicie, tutaj wyścieliłem 2, 3, 3 grządki. Tutaj 1, 2, 3. Tutaj pod tymi szybami w tych konspektach to są normalne też grządki, tylko akurat ja je tak projektowałem, tak je zbijałem, żeby pasowały na okna, które tutaj mi zostały po poprzednim właścicielu. I tak jak widzicie, mogę teraz po prostu sobie tymi oknami przykryć. I tu w tym pierwszym mam wysianą cebulę. To jest cebula, która jest część z dymki, część jest z nasion, które mi tam nie odpaliły i ona tam sobie rośnie. Tutaj to jest przygotowane, jeszcze nie wiem, co tutaj wsadzę, pewnie kilka rzeczy. Nie będę w tym roku robił tak, że grządka na warzywo, tylko będę sobie mieszał, żeby część grządki była na przykład marchewki, część selera, część tam jakiegoś czosnku czy cebuli, tak żeby te rośliny jak gdyby, no wiadomo, jest szkoła taka, że rośliny jak gdyby wspomagają siebie i lubią rosnąć obok siebie, więc stwierdziłem, że tak trzeba zrobić. Ponadto to też jest dyktowane tym, że mam ograniczoną przestrzeń, bo wiadomo, nie jakby człowiek miał parę arów tej działki czy ogrodu, to by inaczej to zaplanował. Jak ma się ograniczone, ja mam tutaj jakieś 100, nie wiem, 50 metrów kwadratowych do kupy. Jak widzicie, te grządki też trochę ograniczają, no bo do każdej grządki trzeba zrobić dojście, trzeba zrobić przestrzenie, żeby tam jakieś te wiadro wsadzić, czy chociaż stołeczek, żeby usiąść podczas pielenia, czy zbierania, czy czegokolwiek.
No więc ta przestrzeń się diametralnie zmniejsza, jeżeli prowadzimy takie właśnie grządki uregulowane. Z nowości co jeszcze? Zaczęli u mnie koło osiedla czyścić teren. To był taki las, samosiejka las, ale dosyć duże drzewa. Zaczęli czyścić to pod nową drogę i poszedłem, zapytałem, czy mogę dostać zrębki od nich. Oni to robią na miejscu i zobaczcie, wyścieliłem sobie drogę i będę się starał teraz to zrobić wszędzie. Tutaj już część też mam wokół swoich grządek, żeby po prostu pozbyć się tego wszędobylskiego błota. Wiadomo, nawet jak jest trawa tutaj rośnie, ja próbowałem z tą trawą w zeszłym roku, ale wiecie, na trawie, trawa też jest fajna, ale po trawie się chodzi, jak się dużo chodzi, dużo pada, a u nas pada dużo, no to w końcu się robią takie wygnioty z błota, no i tego błota jest pełno. Zresztą mogę wam pokazać, tutaj jest granica, gdzie w tej chwili skończyłem, bo zabrakło mi kartonów, żeby to podłożyć pod spód. No i powiem wam szczerze, że po 2 czy 3 dniach targania tych worów też mam dosyć, także dzisiaj sobie zrobiłem dzień przerwy, ale widać, tam jest wszędobylskie błoto, a tutaj leży sobie warstwa tych zrębek. To są świeże zrębki, więc jakby ktoś myślał albo pytał, nie polecam ściółkować tymi zrębkami, bo świeże zrębki mają to do siebie, że bardzo łatwo na nich rozwijają się grzyby, pleśni i jakieś inne rzeczy. Także jakbyście tym wyściółkowali swoje grządki, to potem moglibyście się zdziwić, że na przykład, nie wiem, na truskawkach, na ogórkach czy gdziekolwiek byście zobaczyli pleśń. Także przed tym przestrzegam. Ostatnio nawet dostałem od kogoś taki komentarz, ale to wiadomo, no. I to powiedział mi ktoś, kto lata prowadzi działkę i powiedział: nie ściółkuj. Ja mówię, no tak, no nie ściółkuję się przecież truskawek świeżymi zrębkami, co najwyżej słomą suchą, czy jakoś tak. No i co, tak to wygląda. Chyba wszystko, co chciałem dzisiaj powiedzieć. Ja mówię, przygotowałem sobie już tutaj te grządki. Tutaj jest jeszcze druga sekcja, do której tam nawaliłem tych worków. Spodziewałem się, że zejdzie mi więcej kompostu tak naprawdę, ale to jest też dobry znak, bo po prostu wyda mi kasy. Prosta sprawa, tak? No i co? I tyle, no. Próbowałem, tak jak mówię, napaliłem się na to, żeby dzisiaj coś wysiać, ale dam jeszcze parę dni, nie ma co się śpieszyć. Jest ciągle może być zimno, może przyjść załamanie pogody i takie działanie na chybcika to nie jest dobrym rozwiązaniem, więc no cóż, będę czekał. Jak macie jakieś pytania, to piszcie albo gdzieś tam na Facebooku się kontaktujcie, bo fajnie będzie. Zresztą wszyscy jak wiecie, jak to działa w dzisiejszych czasach, więc tam nikogo do niczego nie zachęcam, ani tam do lubienia kanału, bo to nie jest idea tego, jak ktoś chce, to ogląda, jak ktoś nie chce, to ogląda.
Dobra, tyle ode mnie. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Pa.